No siema, tu Alux, witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj zajmiemy się faksem. Powiemy sobie, jak działa, jak go używano oraz co to w ogóle jest. Więc zacznijmy od tego, co to jest faks. Faks to technologia, dzięki czemu mogliśmy przesłać swoje dokumenty przez dźwięki i linię telefoniczną. Przykładowo, chcemy wysłać jakiejś osobie albo firmie dokumenty, a więc co robimy? Wsadzamy do faksu, wybieramy numer, no i magia dzieje się już sama. A więc tak, jak wygląda taki faks? To jest akurat faks bez słuchawki. Były faksy również z słuchawką, które pełniły jednocześnie rolę telefonu oraz faksu. A tak się składa, że mam i również taki faks. Faksy te to faksy od Philipsa. Ten to jest model Magic pięć Eco, Basic chyba, a ten to jest Magic trzy Primo. I on już ma słuchawkę. Nie mam pojęcia, czy ten, czy ten jest starszy, nie wiem. Mi się wydaje, że ten jest troszeczkę starszy, chociaż naprawdę nie wiem. No i tak one się prezentują. Poza tymi różnicami w wyglądzie, no nie ma on za wiele różnic. Działają one naprawdę tak samo, są obaj na tę samą rolkę. No i tak naprawdę różni ich tylko wygląd i to, że ten faks ma słuchawkę. Czyli ten faks mógł pełnić rolę i telefonu, i faksa, jednak ten mógł pełnić rolę tylko faksa. Oczywiście nowoczesna technologia voip również działa z takimi faksami. Ale czy tak naprawdę, żeby wysyłać i odbierać faksy, trzeba mieć takie urządzenie? Odpowiedź to nie. Wystarczył zwykły laptop z modemem. W sumie laptop, komputer, no komputer też mógł być. Ten tutaj laptop posiada właśnie modem, także z niego możemy wysyłać, odbierać faksy. Mój komputer warsztatowy, czyli ten, który tam widzicie, również ma modem P C I, także też z niego możemy wysyłać i odbierać. Okej, a więc zobaczmy, jak to działa. Okej, a więc ja już przygotowałem tutaj dwa faksy podłączone. Ten ma numer jedenaście zero jeden, ten ma numer jedenaście zero dwa. Także prześlijmy sobie faks z tego na ten. Mamy tutaj wydrukowaną jakąś listę funkcji na którymś z tych faksów, a więc prześlijmy ten faks. Wkładamy sobie tutaj, zaciągnie ładnie nam ten faks teraz i wybierzmy numer, czyli jedenaście zero dwa na ten i wybierzmy start. Tutaj mamy przychodzącą rozmowę. O, i one się już teraz łączą. Ten już tam tutaj skanuje dokument. Oczywiście numery wyświetlają się teraz na ekranie, są inne, bo inne były ustawione, ale już nie będę przestawiał. Ten miał ustawiony numer dwadzieścia jeden, jak tu widzicie, a ten miał numer zero sto. No zero sto, no bo to w końcu służy mi faks do tego, żeby odbierać połączenia na I P telefonii. O, nie może zaciągnąć papieru, może mu pomożemy. O, o, dobra jest. Tylko to powinno być bardziej, że tak powiem, prosto. Krzywo zaciągnął papier, będzie krzywy druk. Ale cóż, no już niech będzie. O, proszę.
No, jak widzimy, średnie ten, średni, średni ten druk jest na tym akurat faksie. Ten faks ma troszeczkę lepszy ten druk. Ale o, poszępiło nam. No cóż, no. Źle pobrało papier, ale jak widzicie tutaj wszystko wydrukowało się tak jak powinno. A tutaj drukuje nam się raport transmisji. I jak widzicie w tym faksie drukuje się już o niebo lepiej. A teraz spróbujmy w drugą stronę. A więc teraz w drugą stronę. Ta sama historia rozmów przesyłamy. Tylko tutaj musimy ustawić sobie dobrze na papier A cztery, żeby prosto zaciągnęło. Tutaj ładnie nam zaciąga i wybieramy numer jedenaście zero jeden i klikamy start. Mamy dzwonek. No i proszę, mamy łączenie. Skanuję dokument. No i proszę, wyskanowało. O, proszę, jest. To jest jakieś pierdoły, które kiedyś sobie dzwoniłem. Bardzo mi się nudziło wtedy. <laughs> Widzę, że... No cóż, no. Ważne, że to działa. A teraz spróbujmy zadzwonić z tego telefonu na ten. Wybierzmy właśnie jedenaście zero dwa i mamy. No i teraz faks odbierze nam oczywiście, bo myśli, że idzie do nas faks, więc mamy sygnał. Ale gdy klikniemy stop i powiemy coś do słuchawki, no to widzicie sami. Tak samo możemy zadzwonić z tego na ten. Wybierzmy sto jeden i proszę, dzwoni nam. Teraz użyjmy laptopa z Windowsem i modemem. Ok, a więc teraz spróbujmy wysłać faks z tego komputera na ten faks. W tym celu wchodzimy w start, wszystkie programy, akcesoria, komunikacja, faks i konsola faksu. Mamy tutaj całą konsolę. Wybieramy sobie nowy faks, dalej, do możemy napisać faks, dalej mamy numer faksu, czyli to nasze jeden jeden zero jeden. Dodajemy numer, klikamy dalej, no i tutaj mamy wiersz tematu, test i dalej w notatce możemy napisać to jest test faksu z Windowsa. Ok, klikamy dalej, znów dalej I zakończ. Teraz uruchomi się monitor faksu i mamy trwa wysyłanie strony jeden z jeden, a tutaj nam się po prostu odbiera. No proszę. I właśnie trwa drukowanie tego, co napisaliśmy. Oczywiście wybraliśmy szablon, tak że będzie to wydrukowane z szablonem. Oczywiście możemy sobie w laptopie kliknąć więcej, tutaj mamy, co tak naprawdę się dzieje. No i proszę, mamy tutaj... Okej, wydrukowało nam się, musiałem zamazać, bo tutaj no numer był, dane były, że tak powiem, prawdziwe. No ale mamy, to jest test faksu z Windowsa. Wszystko ładnie się wydrukowało. A teraz spróbujmy z drugą stronę, z tym samym faksem. Czyli włóżmy faks i wybierzmy numer jedenaście zero dwa. Mamy dzwonek. I proszę, dokument jest skanowany i trwa odbieranie strony jeden. Ok, mamy odebrany nowy faks i możemy kliknąć i mamy podgląd. I proszę, mamy ten nasz faks odebrany. Możemy zamknąć. A tutaj oczywiście niezmiennie raport transmisji nam się będzie drukował. Czy można to wyłączyć? Nie wiem, przeszkadza mi to? Nie. Także zostawiam sobie. Ale o dziwo, ten druk naprawdę jest bardzo wyraźny. No i proszę, tak to wygląda. A więc dziś to by było na tyle. Na sam koniec, jak zawsze, zapraszam na I P Telefonię, dla naszego TikToka, I P Telefonija Podłoga Official. Ostatnio zrobiłem pierwszego od dawna live'a, no troszeczkę było mniej już widowni, dlatego zapraszam. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko!